Czym jest makijaż dla kobiety? To bywa różnie, bo zdarza się, że jest bardzo przyjemnym zajęciem, jest relaksem, jest porannym rytuałem, ale bywa także dla niektórych koniecznością, przymusem. Zdarza się również, że makijaż jest dla kobiety terapią. Jest okazją do tego, żeby sobie przypomnieć, że jestem kobietą, że fajnie jest być kobietą, że fajnie jest adorować kobiecość. I właśnie w makijażu można to robić, można to pokazywać. To, że makijaż jest terapią, zupełnie jakby świadomie przekonałam się o tym wtedy, gdy robimy spotkania warsztatowe na oddziale onkologii, gdzie widzimy, jak kobiety właśnie w procesie chorobowym przypominają sobie o tym, że warto jest skupić uwagę na sobie, dawać sobie trochę czasu, poświęcać sobie uwagę.